Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj będziemy grali, e, znaczy otworzymy swoją własną restaurację w Robloxie. Koniecznie subskrybujcie kanał, lajkujcie, żeby nie przegapić kolejnego odcinka, a ja już zaczynam. I tak, na początek mamy sobie wybrać restaurację, jak widziałem, to jest bardzo u mnie fajne, to to nie, to jest takie wiadomo typowe restauracja. Tu jeszcze mamy, o, ten to jest taki też fajny. O, to chyba najlepiej mi się podoba. No ale jak mówiłem, o, nie, jednak to, to bierzemy. Jedzenie europejskie, okej. Odblokuj klikamy, no dobra. Dzień pierwszy, trzy zero cztery gwiazdek polubienia zero. My chyba musimy tam iść. Dobra. I włazimy do środeczka, no dobra. Poproszę stolik dla dwojga. Okej, no jak my mamy? Dobrze. No dobra, ale tu nie jest nic napisane, co my mamy zrobić. No dobrze, no. Stolik dla dwojga, dobrze. Yy... Dobrze, proszę, a może musimy im wręczyć menu, czekajcie. Okej, no dobra, menu. Zobacz mapę świata, no dobra, je- mamy jedzenie europejskie. Okej. Zamknij, no dobra, okej. Kliknij na stół, żeby usiedli, usadzić gości, dobra. Czyli już wiem teraz, o co chodzi, bo właśnie wtedy nie wiedziałem, no ale dobra, idziemy. I klikamy. Czekajcie, o, chyba E trzeba. No nie, bo to ja wtedy siadam. A ja nie chcę siąść. Jak to wyjść? O, dobra. Dobra, musimy kliknąć. No dobrze. Oj, dobra. No i usadziliśmy naszych gości pierwszych. No to nasze menu to nie jest jakieś za duże, no ale... Gulasz dla... Okej, no dobra. Czyli dwa razy gulasz. No dobra. Musimy kliknąć e gotuj, dobra. E. Dobra, coś tam chyba mielimy. I przepis gulasz, no dobra, smaż. Nie wiem, robię to co tam szybko. Dobra. Dobra, szybko nam to się robi.
Dobra, zakończ. Yy, idziemy tam, dobra, bierzemy siekaj. Znowu, a, bo przecież dwa gulasze musimy zrobić. No dobra. Menu, dobra, restauracja. Yy, okej. O, czekajcie. Tace pozwala ci nosić kilka... Okej, okej. I mam trzysta pięćdziesiąt, no dobra. Weźmy może to, że możemy naraz tyle tacek. Dobra. Aj, zakończ, zakończ, no dobra. Nie wiem, czy nam to się trochę nie przypaliło. Ale dobra, mamy to. I teraz musimy to jakoś zanieść. No dobra, y, ale to nie wiem, czekajcie, przedmioty może. No dobra, dobra. No, ja chcę to zabrać. A może trzeba kliknąć. Dobra. Dobra. Proszę bardzo, zaj... Może stoi dla dwojga, no ale dobra, no tak, no ale dobra. Chyba będę musiał przedmioty dokupić. No dobra, tu jest jakieś jedzenie, o dobra. No nie ma więcej na razie krzeseł, musicie czekać, aż oni zjedzą. No dobra, tu w ogóle się produktów nie kupuje, no ale dobra. Jak chcecie, pamiętajcie, więcej takiego odcinka z Robloxem. No w ogóle z tej serii, to lajkujcie ogólnie. No dobra. Halo. Halo. Tu jednak jest stolik. Dobra, halo, ja chcę tutaj. Dobra, trochę trudno to się klika, nie wiem czemu. Okej, o. No ee. Dobra, kliknijmy. A oni już tam poszli? Nie, jeszcze nie, no dobra. Y... Dobra, na razie może poczekajmy. Na razie obsłużmy jednych. Bo może po prostu... Dobra, no i dobra. Musimy zabrać talerze. Okej. czternaście pieniędzy tylko? Hmm. No dobra. Niech wam będzie. Czekajcie. Tu się coś nie wiem. Dobrze, dla dwojga, tak, dobra, kelner.
No halo. No nie wiem tam. <laughs> No ja, no ale to się powinno kliknąć. Dobra, to to może teraz właśnie spróbujemy. O nie. Dobra. Może na dworze chcecie stolik. Co wy na to? Stolik na dworze. Zapraszam, zapraszam. Aj, coś się z-, chyba popsuło. Nie wiem. Stolik dla dwojga, dobra, już. No Jezu, już jest jedenasta, no ja walę. Kliknij na stół, no, no ja rozumiem, no. O teraz, nie wiem czemu. No dobra. Czytają sobie menu. No dobra. No to smażyć musimy coś pewnie. A pracownicy, poczekajcie, chwilę, szef, dwieście złotych. Dobra, zatrudniamy go. Poziom zerowy, no a jak ci, jak ci poziom ulepszyć? Czekajcie, może tutaj. Dostosuj, załóż przerwę, ogień, dostosuj, no dobra. Dostosuj, ubrania. Dobra, niech będzie normalny, no. O, dobra. Idziemy przyjąć zamówienie, bo myślę, ej, gulasz tylko mamy, no dobra. No to gulasz. Dwa, o nie, oni są kolejni, no dobra. Yy, trzeba tak długo, okej. Idziemy, kliknąć im stół. Zapraszam, zapraszam. Zapraszam tu kolejnych naszych gości, no dobra. Dobra, bierzemy e-gotuj. Przepis gry. Idę od lada do recepcji. Dobra. Nie, nie, za Robuxy nic nie chcemy. Nie, nie, nie. Siekaj. No ja co ten niby kucharz nam robi? Czy on to smaży na pewno? Dobra, może tamci już też sobie wybrali. Dobra, ale mi tam strzałka pokazuje. A ja tu oczywiście tyle zamówień. No dobra, no idziemy. Holo. Cztery gulasze, szefie. Znaczy to ja jestem <laughs> szefem, no ale mówię szefie kuchni. No nie, no ja to muszę czemu? Bo pewnie masz poziom zerowy, co nie? No dobra, pewnie tak. Może i dlatego.
Dobra, musimy teraz czekać chyba. Dobra, no idź na ten. Kolejny, pierwszy gulasz gotowy ogólnie. No ale czemu ten kucharz nic mi nie robi? Nie wiem tam. Idziemy zanieść, idziemy zanieść. A moje jedzenie się pali, zakończ. Dobra. A i teraz ten kucharz miał już większy poziom, okej. Czyli on na początek musi się tak jakby nauczyć. Okej, proszę bardzo. Dobra, ja już rozumiem teraz. Dobra, zakończ. Tu trzeba pilnować też. Ej, tu jest jeszcze... Ej, dobra, poczekajcie, bo ja tu mam jeszcze ten, jedną tą, więc idziemy z zupką. Proszę. Panu zaraz przyniosę. Dobra, musimy wszystko jeszcze raz zrobić. Ja bym chciał na pewno w tym, może jak się uda w tym odcinku, to zrobić yy, ten. No takie większe menu, no bo chyba jest tylko gulasz na razie. A no wiadomo, że na gulasz no to niedużo osób. No, ba, no mówię po prostu tak, że lubią osoby gulasz, no ale żeby tylko w restauracji był gulasz. Czekajcie, menu musimy wziąć. Zobacz mapę świata. O tak, tak, tak. Dobra, na przykład, nie wiem, weźmy... Czekaj. O, Meksyk. Odblokuj. Jedzenie meksykańskie chyba już mamy. To co, to nic nie kosztuje? To co to? Nie wiem. Pyk. Kaska, kaska, kaska. O, ko- kolejni chyba goście. Nie, jednak nie. Pomyliłem się. O, dobra, kolejni goście. E, e, no, na razie mamy tu wolny stolik. Proszę bardzo. Em, wiecie co? Zrobimy może...
Yy, czekajcie, weźmy podgląd na przykład. Wszyscy, o, mam tylko właśnie ten. O, dobra, poczekajcie, desery dajmy. A gdzie musi być dzień drugi? Okej, jakiś tam. Dobra, yy. Dobrze, już zaraz będę robił. Muszę sobie zapisać w karteczce. Dobrze, muszę zebrać tu talerze. Dobra, dziękujemy. Zapraszamy ponownie. Ogólnie, no dobra, więc... Już przyjąłem od nich zamówienie? No tak, no dobra. Więc gotuj bierzemy i... Siekamy! Dobra, zaraz nasz kelner tak jak będzie miał poziom pierwszy i będzie, będzie już nam pracował. Co to jest ten kolek? Dobra, bierzemy. Okej, super. A. Okej, tutaj zaznacz jedną potrawę do odblokowania, dobra. Napojenie, nachos, okej. Posiłek dla dzieci, jedzenie meksykańskie, taco, taco, taco. Chyba albo taco, ale no trochę nachos bym, bo to no wiadomo, fajnie nachos właściwie. Dobra, wybierzemy nachosa. Kontynuuj. O nie, pali się. Dobra. Bo nie wiem, ile mamy gości. Dobra, on ma już pierwszy poziom, może, może sobie robić, więc... O nie! Pff. Dobra, ja chcę to zabrać. Dobra. Idziemy, idziemy, proszę bardzo. No jeszcze wy, no dobra. Chodźcie za mną, chodźcie. Okej. Proszę sobie tutaj usiąść, dobrze? No, dobrze, dziękuję. Przedmioty. Ja chcę, co to jest? Tutaj jakieś talerze. Co to mam? Dobra. No, kolejny gulasz. Proszę. A czekajcie, czy tego szefa da się tak jakby no ulepszyć? No bo ja nie chcę, żeby on był na pierwszej mocy. Trochę tak nie chcę, żeby był na pierwszej mocy, wiadomo, no ale... Okej, on chyba tu musi czekać. Dobra. Ja idę przyjąć... O, od razu, patrzcie, chcę nachosa. A i to tylko ty? Tamten? A, nie wiem, dobra. Aha, bo ty już robisz, no ale gdzie ten gulasz?
Dobra. Ej, no tam ja tam nie chcę wsiadać, no. Jeszcze czego? Co tu jest? Co? No. On czeka na naczosy. Dobra. O, są naczosy. Idziemy, idziemy z naczosami, proszę. No tamten czemu se nic nie zamówił, nic. Dobra, czekajcie. Odblokowujemy sobie menu, no i dobra. E, podgląd. Dobra. Może jakieś... Dobra, na razie zostańmy przy europejskim i meksykańskim. Dobrze. Yy, o, wipy, wipy! A to one na dworze powinny siąść. E! E! Ty masz stąd iść. Bo tu wipy do mnie przyszły, rozumiesz? O, są wipy, dobra. Są. Siadły wipy. Te? To też wipy, no dobra. Dobra, siadata. Siadajcie tutaj. Tamten co, co oni? A tu jest też jakaś para. Yy, mają tu najlepsze taco. Taco, ale my tu taco nie dajemy. Jezu, czekam na gulasz. No dobrze. Nasz zrobimy, robimy ku naszym... O dobra, czekajcie, bierzemy gotuj. Idziemy szybko. Sieka. Nie. Dobra, nie może nam się przypalić, ale mamy V I P-ów. To jest najważniejsze. Okej, więc bierzemy zakończ i mamy chyba taco. Dobra, mamy taco i gulasz. Więc idziemy do nich zanieść im to. Proszę bardzo, teraz idziemy szybko do V I P-ów. V I P-y, co tam chcecie? Okej. A, zupę gulaszową, no dobra. Rób tam! Rób tam, jak najwięcej, rób tam. Dobra, czekajcie, trzeba, gotuj. Ej, a on mój się nie ulepsza trochę chyba poziom. Dobra. Szybko! Dwie zupy, no dobra. Robi się szybko nam zupa! Szybko, wipy, wipy! Dobra. Bierzemy szybko, zakończ. Okej. Już mamy gulasz, szybko podajemy. Idziemy to podać. Proszę, proszę. Ciekawe, jestem ciekaw, ile oni nam dają pieniędzy. Ogólnie. Dobra.
Okej, ej, co? Co jest klan? Ona przeskoczyła, e! E, ej, gdzie ona? Ej, jak ona? Ej, czekajcie, zobaczmy, polubienia, no zero. Ej, weźmy polu. I gwiazdek, podgląd. Wel, ranking, no dobra, obsługa. I tu nie mają gwiazdek, dobra. Polubienia, no na razie jedno, bo to ja dałem. Okej, szybko. I bierzemy tu, zbierz talerze, bo totalnie o tamtych, żem zap- o tutaj, o tych zapomniałem. dziewiętnaście pieniążków, dobra. V I P zamówiły tak ten i ogólnie dziewiętnaście, czternaście złotych się płaciło. E, zobaczmy, czy oni więcej, czy może mniej. Czy... O nie, tyle samo, tylko że... Tylko że... Jakieś tacki, odbierz. Tacki. Tu mamy, okej, jakieś winogronka, dobrze. I tam, tutaj, tu mamy tą kaskę, dobra. Okej, czyli V I P dają coś takiego, okej. No i oczywiście pieniążki. Mamy tyle pieniążków, nasz kucharz ty, a czekajcie. Weźmy pracownicy. Okej. Dobra, tu jest taki gamingowy i zaproś znajomych. No dobra, zapraszamy go. A nie, sorry, to jest do znajomych już. Ten to kto? A nie, są jakieś sugerowani. No to nie. Mm. To nie pracownicy mieli być, tylko przedmioty. Nie, nie przedmioty. A, to były załóż, okej. I jak to działa? No e. Dobra, bo klikałem Q, dobra. Aha, dobra. To może jednak bym to chciał zdjąć. Opcje, dobra, nie. Dobra, to, to na ten odcinek by było wszystko. Wy koniecznie subskrybujcie kanał, lajkujcie, żeby nie przegapić kolejnego odcinka. A ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!